W mroźny, zimowy wieczór elegancko wyglądający gość w średnim wieku poderwał w knajpie młodą laseczkę. Było to o tyle łatwe, że dziewczyna widziała przez okno, jak facet wysiadał z nowiutkiego Mercedesa sześćset. Bez oporów więc przyjęła propozycję wspólnego spędzenia nocy. Facet zabrał ją do swojej willi pod miastem. Płonący kominek, dobra whisky, kanapki z kawiorem, nastrojowa muzyka, słowem wszystko zbliżało ich coraz bardziej w stronę sypialni. W pewnym momencie mężczyzna zaproponował przejażdżkę po pobliskim, zaśnieżonym lesie. Dziewczyna trochę niechętnie, ale jednak wyraziła zgodę. Zajechali na polanę w środku głuszy, facet wyjął z bagażnika sztucer, przeładował i powiedział.
Rozbieraj się.
Dziewczyna, trochę przestraszona sytuacją, a jeszcze bardziej dwudziestopięciostopniowym mrozem, próbowała protestować, ale strzał w powietrze spowodował, że wykonała polecenie dość szybko. Gdy już goła stała boso na śniegu, gość rozkazał.
Lep bałwana.
I dla uniknięcia ewentualnych protestów znowu strzelił w powietrze ze sztucera. Dziewczyna rzuciła się toczyć śniegowe kule. Po czterdziestu minutach na polanie stał bałwan jak malowany. Miał nawet śniegowe rączki i nosek z kawałka gałęzi. Za to laska była cała zdrętwiała z zimna. Facet schował sztucer, owinął ją grubym pledem i zabrał znowu do swojej willi. A tam kominek, kawior, gorące wino, nastrojowa muzyka. Gdy panna odzyskała mowę, pierwszą rzeczą, jaką zrobiła, było wykrzyczane zapytanie.
Co to wszystko miało znaczyć?
Widzisz, moja śliczna, ja już jestem kiepski w łóżku, a dzięki temu bałwankowi mam pewność, że tę noc zapamiętasz do końca życia.
Szkot spotyka na dworcu przyjaciela wysiadającego z pociągu.
Skąd wracasz?
Z Wenecji. Byłem w podróży poślubnej.
I nie zabrałeś żony?
Nie, ona już zna to miasto.
Kobiety dzielą się na trzy rodzaje. Piękne, wierne, piękne i wierne, ale nadmuchiwane. Facet chcący zaciągnąć dziewczynę do łóżka jest gotów na każdą podłość, byleby osiągnąć cel. Przebić go może tylko kobieta chcąca zaciągnąć faceta przed ołtarz.
Na przyjęciu goście spierają się, kto jest bardziej godny zaufania, kobiety czy mężczyźni.
Żadna kobieta nie potrafi dochować tajemnicy.
Powiedział pogardliwie jeden facet.
Nie wydaje mi się.
Odpowiedziała kobieta.
Trzymam w tajemnicy mój wiek, odkąd skończyłam dwadzieścia jeden lat.
Któregoś dnia pani się wyda.
Upierał się facet.
Nie sądzę. Kiedy kobieta trzyma coś w sekrecie przez dwadzieścia siedem lat, może zatrzymać go na wieki.
Do taksówki wsiadły dwie paniusie typu damulka z pretensjami. Po drodze plotkują sobie o tym i o owym.
To doprawdy okropne, jacy ludzie bywają niekulturalni. Wyobraź sobie, moja droga, byłam ostatnio na przyjęciu, gdzie do ryby podano mi nóż do befsztyków.
O tak, szokujący brak ogłady. Mnie z kolei zaproponowano sherry w kieliszku do szampana.
W tym momencie wtrąca się taksówkarz.
Szanowne panie nie wezmą mi, mam nadzieję, za złe, że ja tak tyłem do pań siedzę?
Stara babina na wsi miała jedną krowę. No, pomyślała, najwyższy czas, żeby krowa miała cielaka, więc zamówiła inseminatora. Przyszedł inseminator, obejrzał sobie krowę i powiedział do babci.
Proszę przynieść mi miednicę, dzbanek z ciepłą wodą, mydło i ręcznik.
Babina przyniosła wszystko. Nagle inseminator patrzy, a babina idzie z wieszakiem.
A po co, babciu, niesiecie ten wieszak?
Żeby miał se pan gdzie spodnie powiesić.
Baba miała dwie papuszki, samiczki, które non-stop przeklinały i za każdym razem, gdy odsłaniała ich klatkę chórem, krzyczały.
Cześć, jesteśmy napalone i zrobimy wszystko, o co poprosisz.
Baba, zmieszana, poszła z problemem do księdza, który po długim namyśle znalazł rozwiązanie.
Pani przyniesie te swoje samiczki do mnie. Ja mam w domu też dwie papugi samce, które ciągle czytają Biblię i się modlą. Myślę, że kiedy je ze sobą skontaktujemy, pani samiczki się ucywilizują.
Tak też zrobili. Ledwo samiczki trafiły do klatki papug księdza, natychmiast zaczęły swój koncert.
Cześć, jesteśmy napalone i zrobimy wszystko, o co poprosisz.
Na to odzywa się samczyk księdza i mówi do swojego kompana.
Stary, wywal te księgi, nasze modlitwy zostały wysłuchane.
Dwóch księży rozmawia o celibacie. Jeden mówi do drugiego.
Słyszałeś, że Watykan rozważa możliwość zniesienia celibatu?
Tak, ale my już tego nie doczekamy.
My nie, ale może nasze dzieci.
Kiedy pięcioletnia córeczka zaczęła wypytywać mamę o to, skąd się wzięła na świecie, ta delikatnie jej opowiedziała. Po paru dniach dziewczynka, dalej zafascynowana nowo zdobytą wiedzą, pyta mamę.
A więc nasionko tatusia zapładnia jajeczko u mamy i mama nosi dziecko w, w brzuszku?
Właśnie tak to jest, kochanie.
Ale jak nasionko dostaje się tam? Czy mamusia je połyka?
Tylko wtedy, gdy chcę nową sukienkę.
Pasażerowie czekają na start samolotu, ale odlot się opóźnia. Czekają, czekają. Po dwóch godzinach widzą dwóch pilotów. Pierwszy idzie pomagając sobie białą laską, drugi jest prowadzony przez psa. Piloci wchodzą, samolot rusza, kołuje po pasie. Do końca pasa zostaje pięćset metrów, trzysta, sto. Pasażerowie zdenerwowani zaczynają krzyczeć i w ostatniej chwili samolot podrywa się i zaczyna lecieć. W kabinie pilotów jeden do drugiego.
Jak kiedyś nie krzykną, to się któregoś dnia rozpieprzymy.
Facet w roboczym ubraniu, ubrudzony cementem, jest w salonie samochodowym.
A ile kosztuje Bentley G T Coupe?
dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro.
A na kredyt? Na rok?
dwadzieścia pięć tysięcy euro miesięcznie.
Dużo? A na dwa lata?
dwanaście tysięcy pięćset euro miesięcznie.
Kurczę, też nie mało.
To może miałby pan ochotę na tańszy samochód?
Ochotę bym miał, ale płyta nam się przewróciła na taki.
Pani zapytała dzieci, kim są ich rodzice i ile zarabiają. Zgłasza się Ania i mówi.
Moja mama jest prostytutką. Wychodzi do pracy tylko wieczorem, w domu zawsze jest obiad, no i mamy kupę kasy.
Następnie zgłasza się Zbyszek i mówi.
Mój tato jest policjantem. Zawsze może sobie dorobić na boku, więc nie narzekamy na brak kasy.
W końcu zgłasza się Jasiu i mówi.
Mój tato jest kierowcą tira i gdyby nie prostytutki i policjanci, to też mielibyśmy kupę kasy.
Stoją dwie blondynki na balkonie i jedna mówi do drugiej.
Patrz, mój Franek wraca do domu z bukietem róż. Będę musiała dać mu dupy.
A co, nie macie wazonów?
Wracają dwie staruszki z kościoła. Jedna mówi.
Panie, jaka ta młodzież teraz niewychowana, a jakie fryzury noszą, jakie ubrania.
Druga na to.
Pani to jeszcze nic. Wsiadam ostatnio do windy, a do drugiej wsiada taka młoda para. Jeszcze się drzwi nie zamknęły, a ona do niego, jak wykręcisz żarówkę, to wezmę do buzi. Pani szkło żrą, rozumie pani, szkło.
Nie pierwszej już młodości pan zamarzył o pięknych kowbojskich butach. Kiedy już sobie takie sprawił, przybiegł do żony, aby się pochwalić i zapytał radosnym głosem.
No, jak ci się teraz podobam?
Tak jak wczoraj i tydzień temu, i miesiąc temu. Te same gacie, ta sama koszula.
Mąż szybko więc rozebrał się do naga i ponownie stanął przed żoną, teraz już w samych tylko butach.
A teraz?
Nic się nie zmieniło. Zwisał wczoraj, zwisał tydzień temu, zwisał miesiąc temu.
Zwisa, bo patrzy się na moje nowe kowbojskie buty.
To trzeba było sobie kupić nowy kowbojski kapelusz.
Zaczyna się lekcja polskiego. Pani ubrana w czarną miniówkę mówi do klasy.
Dziś na lekcję przyjdzie dyrektor.
Po czym pani zaczęła pisać coś na tablicy. Nagle wchodzi dyrektor i siada w ławce zaraz za ławką Jasia. Pani upuściła kredę, a Jasio usłyszał, co dyrektor szepcze. Pani zaraz mówi do Jasia.
Jasiu, co napisałam na tablicy?
Jasiek niepewnie wstał i powiedział.
Ale tyłek!
Jasiu, jedynka.
Wkurzony Jasiek odwrócił się do dyra i powiedział.
No i źle mi podpowiedziałeś.
Nauczycielka pierwszej klasy miała kłopoty z jednym z uczniów.
Jasiu, o co ci chodzi?
Jestem za mądry do pierwszej klasy. Moja siostra jest w trzeciej klasie, a ja jestem mądrzejszy od niej. Myślę, że też powinienem być w trzeciej klasie.
Nauczycielka zabrała Jasia do gabinetu dyrektora, wyjaśniła dyrektorowi całą sytuację. Dyrektor postanowił zrobić chłopcu test i jeśli nie odpowie na pytania, to będzie musiał wrócić do pierwszej klasy i nie sprawiać więcej żadnych kłopotów. Nauczycielka się zgodziła. Jasiowi wytłumaczono wszystkie warunki i zgodził się na przeprowadzenie testu. Dyrektor pyta.
Ile jest trzy razy trzy?
Dziewięć.
Ile jest sześć razy sześć?
Trzydzieści sześć.
I Jasiu odpowiadał na każde pytanie, które wymyślał dyrektor.
Myślę, że Jasiu może iść do trzeciej klasy.
Nauczycielka spytała, czy i ona może zadać Jasiowi kilka pytań. Zarówno dyrektor, jak i Jasiu zgodzili się.
Co krowa ma cztery, czego ja mam tylko dwa?
Nogi.
Co ty masz w spodniach, a ja tego nie mam?
Kieszenie.
Co zaczyna się na K, kończy na S, jest owłosione, zaokrąglone, smakowite i zawiera białawy płyn.
Kokos.
Co wchodzi twarde i różowe, a wychodzi miękkie i klejące.
Oczy dyrektora otworzyły się naprawdę szeroko, ale zanim zdążył powstrzymać odpowiedź Jasia, Jasiu powiedział.
Guma do żucia.
Co robi mężczyzna stojąc, kobieta siedząc, a pies na trzech nogach?
Dyrektor ponownie otworzył szeroko oczy, ale zanim zdążył się odezwać, Jasiu.
Podaje dłoń.
Teraz zadam kilka pytań z serii Kim jestem? Wkładasz we mnie swój drąg. Przywiązujesz mnie. Jest mi mokro wcześniej niż tobie.
Namiot.
Palec wchodzi we mnie. Bawisz się mną, kiedy się nudzisz. Drużba zawsze ma mnie pierwszą.
Dyrektor patrzy niespokojnie i widać, że jest nieco spięty.
Obrączka ślubna.
Mam różne rozmiary. Gdy nie czuję się dobrze, kapię. Kiedy mnie dmuchasz, czujesz się dobrze.
Nos.
Mam twardy drążek. Mój szpic zagłębia się. Wchodzę z drżeniem.
Strzała.
Dyrektor odetchnął z ulgą i mówi.
Wyślijcie Jasia od razu na studia. Ja sam na ostatnie dziesięć pytań źle odpowiedziałem.
Pierwsza lekcja po wakacjach. Pani pyta się Jasia.
Jasiu, jak spędziłeś wakacje?
Nie jestem Jaś, tylko John.
No dobrze, John, jak spędziłeś wakacje?
Zjadłem śniadanie, leżałem na werandzie, zjadłem obiad, leżałem na werandzie, umyłem się, leżałem na werandzie, zjadłem kolację i poszedłem spać na werandzie. Tak wyglądał każdy jeden dzień.
No dobrze, a ty, Weroniko, jak spędziłaś wakacje?
Ja nie jestem Weronika, tylko jestem Weranda.
Lekcja poglądowa w szkole podstawowej. Pani wychowawczyni pyta dzieci, jakie znają nowości farmaceutyczne ostatnich miesięcy. Oczywiście Jasio jako pierwszy podnosi rączkę i krzyczy.
Ja, ja.
Pani pyta.
Jasiu, powiedz nam, jakie znasz najnowsze lekarstwa?
Viagra, proszę pani.
Zaskoczona pani, nie wiedząc co powiedzieć, upewnia się, czy aby dobrze usłyszała. Jaś potwierdza, pani pyta dalej.
A na co, Jasiu, twoim zdaniem ta Viagra jest?
Na sraczkę, proszę pani.
Jak to, Jasiu, na sraczkę, jesteś pewien?
Tak, proszę pani. Co wieczór moja mama mówi do taty: zażyj wiagrę, może ci to gówno stwardnieje.
Nauczyciel pyta Jasia.
Jakie znasz żywioły?
Ogień, woda i piwo.
Piwo? Jasiu, co ty wygadujesz?
No tak. Zawsze gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi: ojciec znowu w swoim żywiole.
Nauczyciel wchodzi wściekły do klasy i mówi.
Wszyscy idioci, proszę wstać.
Wstaje tylko Jaś.
Dlaczego uważasz się za idiotę?
Nie uważam. Tylko mi się pana żal zrobiło, jak pan tak sam stoi.
W przedszkolu pani mówi do dzieci.
Dzieci, teraz robimy kupkę. Po zrobieniu kupki idziemy bawić się do ogrodu, ale pójdą tylko te dzieci, które zrobią kupkę.
Dzieci siadają na nocnikach i robią swoje. Po chwili Jasio zaczyna płakać. Pani podchodzi do niego i pyta go.
Jasiu, czemu płaczesz?
Bo nie pójdę się bawić.
A co, Jasiu, nie możesz zrobić kupki?
Już zrobiłem.
No to czemu płaczesz?
Bo Marcin mi ją ukradł.
Kazik od zawsze robił to, co lubił. Całował żonę, wślizgiwał się do wyrka i od razu zasypiał. Pewnego dnia obudził się obok podstarzałego faceta ubranego w biały szlafrok.
Co ty robisz w moim łóżku? I kim do cholery jesteś?
To nie jest twoja sypialnia. Jestem święty Piotr i jesteś w niebie.
Że co? Twierdzisz, że jestem martwy? Nie chcę umierać. Jestem na to jeszcze za młody. Chcę natychmiast wrócić na ziemię.
To nie takie proste. Możesz wrócić jako kura albo jako pies. Wybór należy do ciebie.
Kazio pomyślał przez chwilę i doszedł do wniosku, że bycie psem jest stanowczo za bardzo męczące, a życie kury wydaje się być miłe i relaksujące. Bieganie po zagrodzie z kogutem nie może być złe.
Chcę powrócić jako kura.
Odpowiedział. W kilka sekund później znalazł się w skórze całkiem przyzwoicie upierzonej kury. Nagle jednak poczuł, że jego kuper zaraz eksploduje. Wtedy podszedł do niego kogut.
Hej, to pewnie ty jesteś tą nową kurą, o której mówił mi świętek Piotr. Jak ci się podoba bycie kurą?
No, jest okej, ale mam to dziwne uczucie, że mi kuper zaraz eksploduje.
O, no tak. To znaczy, że musisz znieść jajko.
Jak mam to zrobić?
Gdaknij dwa razy i zaprzyj się jak najmocniej potrafisz.
Kazio zagdakał i zaparł się jak najmocniej potrafił. Nagle chlus i jajko było już na ziemi.
Wow, to było zajebiste.
Powiedział Kazik. Zagdakał jeszcze raz, zaparł się i wypadło z niego kolejne jajo. Za trzecim razem, gdy zagdakał, usłyszał krzyk swojej żony.
Kazik, co ty robisz? Obudź się, zasrałeś całe łóżko.
Do baru wchodzi małżeństwo staruszków około dziewięćdziesięciu lat. Babcia siada przy stoliku, a dziadek idzie zamówić zestaw napój, hamburger i frytki. Dziadek siada przy stoliku, bierze dwa kubeczki i nalewa do nich równiutko po połowie napoju. Następnie bierze frytki i robi dwie równiutkie porcje. Następnie wyjmuje nożyk i kroi równiutko hamburgera na pół. Całą tą sytuację obserwuje ze współczuciem pewien młody człowiek. Wreszcie żal mu się ich zrobiło, więc podchodzi i mówi.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale może kupić państwu drugi taki zestaw?
Babcia odpowiada mu z uśmiechem.
Bardzo pan uprzejmy, ale dziękujemy. Jesteśmy małżeństwem od siedemdziesięciu lat i my się tak wszystkim porówno dzielimy,
Młodzieniec odchodzi, ale zauważa, że babcia siedzi cichuteńko i nie je, a dziadek się zajada. Podchodzi więc znowu i pyta.
Przepraszam, ale dlaczego pani nie je?
bo czekam na zęby.
Małżeństwo po nocy w hotelu idzie do recepcji zapłacić. Na rachunku widnieje kwota trzy tysiące złotych. Oburzona para chce pogadać z kierownikiem.
To luksusowy hotel. Posiada saunę, baseny, jacuzzi, kino i salę konferencyjną.
Ale my z tego nie korzystaliśmy.
Ale to wszystko było do waszej dyspozycji.
Facet daje mu trzysta złotych.
Ale tu jest trzysta złotych. Gdzie reszta?
dwa tysiące siedemset złotych jest za przespanie się z moją żoną?
Co? Ja z nią nie spałem.
Cóż, była do pana dyspozycji.
Rozmawia dwóch kumpli.
Marian, jak tam twoje życie seksualne?
Jak na olimpiadzie?
Wow. Rekordy bijesz? Złote medale?
Nie, raz na cztery lata.
Pewnego dnia nauczycielka wchodzi do klasy i spostrzega, że ktoś napisał na tablicy słowo penis bardzo małymi literami. Odwraca się w poszukiwaniu sprawcy, lecz nikogo nie znajduje. Szybko ściera wyraz i rozpoczyna zajęcia. Następnego dnia wchodzi do klasy i tym razem zauważa wyraz penis napisany większymi literami i znów sytuacja się powtarza. Nie znajdując winnych, rozpoczyna zajęcia. I tak przez około tydzień, zawsze po wejściu do klasy znajdowała to okropne słowo napisane coraz większymi literami. W końcu pewnego dnia, wchodząc do klasy, spodziewała się zostać przywitaną tym samym słowem napisanym na tablicy, jednak tym razem zauważyła napis: Im więcej go trzesz, tym większy się staje. Syn pyta się ojca.
Tato, kim ja w życiu będę?
Albo się ożenisz, albo nie ożenisz. Jak się ożenisz, toś przepadł. A jak się nie ożenisz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz do wojska, albo nie pójdziesz. Jak nie pójdziesz, toś przepadł. A jak pójdziesz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz na wojenkę, albo nie pójdziesz na wojenkę. Jak nie pójdziesz na wojenkę, toś przepadł. A jak pójdziesz na wojenkę, to masz dwa wyjścia. Albo cię zastrzelą, albo cię nie zastrzelą. Jak cię nie zastrzelą, toś przepadł. A jak cię zastrzelą, to masz dwa wyjścia. Albo cię pochowają pod brzózką, albo pod dębem. Jak cię pochowają pod brzózką, toś przepadł. A jak cię pochowają pod dębem, to masz dwa wyjścia. Albo cię przerobią na książki, albo na papier toaletowy. Jak cię przerobią na książki, toś przepadł. A jak cię przerobią na papier toaletowy, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył mężczyznom, albo kobietom. Jak będziesz służył mężczyznom, toś przepadł. A jak będziesz służył kobietom, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył z tyłu, albo z przodu. Jak będziesz służył z tyłu, toś przepadł, a jak będziesz służył z przodu, to będzie to samo, jakbyś się ożenił.